Tylko w Stanach Zjednoczonych każdego dnia zgłaszane jest zaginięcie ponad 2300 dzieci. Istnieje mnóstwo powodów, dla których dziecko może zaginąć. Wiele dzieci ucieka z zaniedbanych domów, inne są zabierane przez członków rodziny nieposiadających opieki, a niestety są też takie, które zostają porwane przez obcych. Ale to nie tylko złe wiadomości. W ostatnich latach widzieliśmy, jak wiele dzieci w końcu wróciło do domu po latach zaginięcia, a wiele z nich było przeszczęśliwych, mogąc ponownie spotkać się ze swoimi bliskimi. Dołącz do nas w dzisiejszym odcinku, gdy przyjrzymy się czterem przypadkom dzieci odnalezionych żywych po latach od zaginięcia. Xiao Yun. Xiao miała zaledwie 14 lat, gdy opuściła dom rodzinny w Zhejiang we wschodnich Chinach po gwałtownej kłótni z rodzicami. Niewiele jest udokumentowane w zachodnich mediach na temat jej zaginięcia ani szczegółów jej późniejszego życia, ale wiemy, że gdy policja sprawdzała kafejkę internetową w Hangzhou 20 listopada 2015 roku, odkryła 24-letnią kobietę posługującą się fałszywym dowodem tożsamości. Podczas dalszego przesłuchania młoda kobieta ujawniła, że jest Xiao Yun. Ostatnią dekadę swojego życia spędziła śpiąc w kafejkach internetowych i łaźniach. Utrzymywała się, zbierając datki od ludzi, którzy oglądali, jak gra w wieloosobową grę wideo Crossfire w tych samych kafejkach, a czasami pracowała jako kasjerka, żeby zarobić dodatkowe pieniądze. Xiao początkowo powiedziała śledczym, że wychowywali ją dziadkowie. Przyczyna zniknięcia pozostaje nieznana, ale według internetowych detektywów życie rodzinne kobiety mogło być trudne, skoro przez 10 lat unikała kontaktu z bliskimi i posługiwała się fałszywym dowodem, by ukryć się przed policją i rodziną. Według Daily Mail powiedziała policji: Musiałam wcześniej uciekać z domu i wtedy, kiedy próbowałam poprosić tatę o trochę pieniędzy, moi rodzice nie chcieli mi ich dać, mówiąc, że na pewno kłamie. Postanowiła uciec na stałe, latami przebywała w różnych miastach. Ukarano ją grzywną 1000 juanów, czyli ponad 100 funtów lub 130 dolarów za używanie fałszywego dowodu. Policja skontaktowała się z jej rodzicami w celu ponownego spotkania. Matka powiedziała mediom, że nie zmieniła numeru telefonu od ucieczki córki, mając nadzieję na kontakt. Dodała: Mam uparty charakter i krótki temperament, więc kiedyś ją strofowałam. Ale minęło już 10 lat i teraz jest dorosła.
Nigdy więcej nie będę jej strofować. Xiao Yun była uznawana za zmarłą, aż do momentu, gdy ją odnaleziono, a jej rodzice nawet wykreślili ją z rejestru domowego. Chociaż została ponownie połączona z rodziną, nie wiadomo, czy miała zamiar wrócić do nich i od tamtej pory nie pojawiły się żadne nowe informacje na temat tej sprawy. Jermein Mann. 21-miesięczny Jermein Mann był ostatnio widziany przez swoją matkę w czerwcu 1987 roku. 24 dnia tego miesiąca ojciec chłopca, Alan Mann, porwał go podczas zaplanowanej wizyty w Toronto w Kanadzie. Mann i matka Jermaina, Lenith Mann Lewis, rozstali się rok wcześniej. Lenith zgłosiła zaginięcie swojego dziecka po tym, jak Mann nie wrócił z niemowlęciem. Mann używał fałszywych aktów urodzenia i innych dokumentów, aby mogli żyć w ukryciu, a sam przyjął imię Haley de Souza. Dokumenty wskazywały, że oboje urodzili się w Teksasie i przeprowadzili się do Vernon w Connecticut. Jermaine dorastał w przekonaniu, że jego matka zmarła po porodzie. Sprawą Jermaina zajmowało się wiele amerykańskich agencji, w tym Departament Mieszkalnictwa i Rozwoju Miast, Służba Marszałków Stanów Zjednoczonych, Departament Bezpieczeństwa Wewnętrznego, a także kilka kanadyjskich służb porządkowych. Przez dekady miejsce pobytu Jermaina pozostawało nieznane. Jego matka miała nadzieję i czekała na dzień, w którym oboje się odnajdą, ale dopiero w 2018 roku sprawa w końcu nabrała realnego tempa. W tym roku, w sierpniu, śledczy zaczęli rozmawiać z przyjaciółmi i krewnymi Manna, którzy zasugerowali, że uciekł do Connecticut. W tym samym miesiącu specjalista kryminalistyczny z Krajowego Centrum do Spraw Zaginionych i Wykorzystywanych Dzieci przeanalizował zdjęcie Manna sprzed zaginięcia, na którym był z dzieckiem, i porównał je ze zdjęciem z prawa jazdy z 2015 roku wystawionym na nazwisko de Souza. Ekspert stwierdził, że obie osoby to najprawdopodobniej ta sama osoba. 26 października 2018 roku Mann został aresztowany w Vernon w stanie Connecticut. Dokumenty, które posiadał na swój temat, zostały uznane za fałszywe, gdy przedłożył je jako część wniosku o wynajem mieszkania w federalnie dotowanym budownictwie. Nie mieszkał wtedy z Jermainem i nie wiadomo dokładnie, gdzie został znaleziony, ale śledczy odnaleźli go całego i zdrowego. Powiedział śledczym to, co przekazał mu ojciec, że jego matka zmarła po jego narodzinach. Kiedy usłyszała, że jej syn został odnaleziony, Lynette powiedziała dziennikarzom: Twój syn żyje, znaleźliśmy go. To zapiera dech w piersiach. Para zjednoczyła się kilka dni po jego odnalezieniu. Mann został oskarżony o składanie fałszywych oświadczeń w celu uzyskania mieszkania Departament Mieszkalnictwa i Rozwoju Miast Stanów Zjednoczonych. W 2019 roku został skazany na 18 miesięcy więzienia za nielegalne uzyskanie świadczeń rządowych Stany Zjednoczone Ameryki.
Stephen Carter. 34-letni sprzedawca oprogramowania Stephen Carter zawsze wiedział, że został adoptowany. Rodzice przez całe życie byli z nim bardzo szczerzy w tej kwestii. Wiedział też, że został adoptowany z domu zastępczego w Honolulu na Hawajach, gdy miał około 4 lat. Jednak gdy dorastał, zaczął się naprawdę zastanawiać nad swoimi biologicznymi rodzicami. Jakimi byli ludźmi? Dlaczego został oddany do adopcji? Na dodatek miał pytania dotyczące swojego aktu urodzenia. Został sporządzony rok po jego narodzinach i wpisano w nim, że jest w połowie Hawajczykiem, mimo że Steven o blond włosach i niebieskich oczach wcale nie przypominał rdzennych Hawajczyków. Pewnego dnia, w 2011 roku, Stephen postanowił przejrzeć stronę missingkids.com, żeby sprawdzić, czy nie natknie się na coś istotnego. Nie zamierzał całkowicie angażować się w myśl, że może być zaginionym dzieckiem, ale był ciekawy, czy znajdzie tam jakieś zdjęcia osób podobnych do siebie. Przeglądał zdjęcia dzieci zgłoszonych jako zaginione na Hawajach w ciągu ostatnich 34 lat i w końcu natknął się na małego chłopca, którego zaktualizowany wizerunek był do niego uderzająco podobny. Stefan wspominał, moją pierwszą myślą było, o Boże, to jestem ja. Dziecko nazywało się Marks Panama Barnes i miało zaledwie 5 miesięcy, gdy zaginęło. Mieli to samo miejsce urodzenia, a ich daty urodzin dzielił tylko jeden dzień. Stefan przesłał zdjęcie swojej przybranej matce Wiktorii, która natychmiast rozpoznała swojego syna na zdjęciu złożonym. Stefan pamiętał, że Wiktoria zauważyła podobieństwo, ale powiedziała mu, że to nie może być on, bo adoptowali go, gdy miał 4 lata. Nie ma możliwości, byś zaginął w wieku 6 miesięcy, a my zaadoptowali cię legalnie, mając 4 lata. Stefan czuł podobnie. Wciąż ciekawy swojej przeszłości skontaktował się z policją w Honolulu, która zorganizowała test DNA. Rok później testy potwierdziły, że Stefan Carter był Markiem Panama Barnesem. Dla Stefana tajemnica na tym się nie kończyła. Zagłębiając się w historię rodziny, odkrył, że matka Charlotta Moriarty zniknęła z nim w 1977 roku, zmieniając jego imię, datę urodzenia i rasę ojca. 3 tygodnie po zniknięciu tej dwójki, jego biologiczny ojciec zgłosił ich zaginięcie. Stefan ostatecznie trafił do sierocińca, podczas gdy jego matka została umieszczona w szpitalu psychiatrycznym. Policja nigdy nie odnalazła go w sierocińcu, ponieważ nadano mu fałszywe nazwisko i nikt nie wiedział, że jest zaginionym dzieckiem, którego ojciec go szukał. Wiktoria powiedziała ABC News, że została znaleziona w domu, do którego nie należała, jak nam powiedziano. I ktoś zadzwonił na policję, a oni znaleźli ją z dzieckiem. Po umieszczeniu jej w ośrodku zdrowia psychicznego powiedziała im, że nazywa się Jane Emmy, a dziecko nazywa się Tenzin Emmy. Podała im datę urodzenia, przesuniętą o jeden dzień.
Co dziwne, Charlotte później opuściła szpital i zniknęła bez śladu. Do dziś pozostaje zaginiona. Chociaż jego biologiczna matka odeszła, Stefanowi udało się nawiązać kontakt z jego biologicznym ojcem, który mieszkał w północnej Kalifornii. Marek Barnes powiedział mediom, że przedstawił się przez telefon, a ja byłem absolutnie całkowicie oszołomiony i zdumiony i po prostu w ciągu godziny rozmowy próbowaliśmy nadrobić 32 lata. Marek wyjaśnił, że matka Stefana często odchodziła z nim, ale zawsze w końcu wracała. Powiedział, że chociaż nigdy nie przestał go szukać, żałuje, że nie zgłosił jego zaginięcia wcześniej. Dodał, że nie minął ani jeden dzień, żebym o nim nie myślał. Para przez lata wymieniała się telefonami i listami, ale życie Marka Barnesa niestety było naznaczone problemami z nadużywaniem substancji, co utrudniało Stevenowi utrzymanie z nim stabilnej relacji. Mark zmarł w 2023 roku, nigdy nie spotkawszy się z nimi osobiście. Stefan wspominał, że od ciotek dowiedział się, iż jego matka była wolnym duchem. Charlotta i Mark poznali się na plaży rok przed jego przyjściem na świat. Ich związek był burzliwy ze względu na dzielące ich różnice. Dodał, że wierzy, iż jego biologiczna matka wyjechała do Azji Wschodniej, by zacząć od nowa, gdzie ostatecznie zmarła. Dodał, że ona zawsze chciała się dobrze bawić i myślę, że jej się to udało. Abdul Aziz Chan. Aziz, siedmioletni chłopiec, został zabrany z domu w Atlancie przez swoją matkę, Rabię Khalid, 7 listopada 2017 roku. W tamtym czasie ojciec Abdula, Abdul Chan oraz Khalid dzielili się opieką nad dzieckiem po rozstaniu w 2014 roku. Po rozstaniu Khalid przeprowadziła się z Nowego Orleanu w stanie Louisiana do Atlanty, po tym jak została zatrudniona w nowej pracy. Zabrała Aziza ze sobą i wydawało się, że ona i jego ojciec zgodnie dzielili się opieką nad dzieckiem. Abdul regularnie odwiedzał syna w Georgii, a czasami zabierał go z powrotem do Nowego Orleanu, żeby mógł spędzić czas z dalszą rodziną. Jednak z biegiem czasu walka o opiekę nad dzieckiem, która toczyła się między nimi w Luizjanie, stawała się coraz trudniejsza. Doszło do tego, że Khalid przestała współpracować z nakazami sądu, a ona twierdziła, że ojciec Aziza dopuścił się jakiegoś przestępstwa, chociaż szeryf hrabstwa Douglas, Darren Weekly, powiedział dziennikarzom, że takie zarzuty zostały oddalone przez organy ścigania. Szeryf oświadczył na konferencji, że kiedy wydawało się, iż ojciec otrzyma pełną opiekę nad dzieckiem, wtedy matka uciekła z dzieckiem. W listopadzie 2017 roku Khalid i jej nowy mąż, Elliot Blake Bourgeois, sprzedali swoje samochody. Para zniknęła wkrótce potem, mając Aziza przy sobie. 2 lata później wydano nakaz aresztowania Khalid za porwanie jej syna.
Wkrótce amerykańscy marszałkowie federalni zwrócili uwagę na tę sprawę, ponieważ śledczy w Luizjanie mieli trudności z postępami. Program Niewyjaśnione tajemnice przedstawił tę sprawę w jednym z odcinków w 2022 roku. Przez lata dokładne miejsce pobytu Aziza i jego matki pozostawało nieznane. Dopiero 23 lutego 2025 roku został w końcu odnaleziony w hrabstwie Douglas w stanie Colorado, gdy funkcjonariusze zostali wezwani do domu w rejonie Highlands Ranch, aby zbadać włamanie w toku. Władze zostały powiadomione przez właściciela domu, który stał pusty i był wystawiony na sprzedaż, gdy zauważył na kamerach monitoringu kilka osób nielegalnie wchodzących na posesję. Po przybyciu na miejsce policja odkryła zaparkowany na podjeździe samochód, w którym znajdowało się dwoje małych dzieci. Chwilę później z domu wyszli mężczyzna i kobieta. Powiedzieli władzom, że są współpracownikami agenta nieruchomości, ale śledczy znaleźli nieścisłości w ich zeznaniach. Stwierdzono, że para była zdenerwowana, a ich dokumenty tożsamości okazały się fałszywe. Po 5 godzinach policja poznała prawdę. Na miejsce zdarzenia przywieziono skaner linii papilarnych, który zidentyfikował Khalida. Wkrótce potem ustalono, że starszym dzieckiem w samochodzie był Aziz, który miał teraz 14 lat. Zarówno Khalid, jak i jej mąż zostali aresztowani pod różnymi zarzutami, w tym uprowadzenia drugiego stopnia, fałszerstwa, kradzieży tożsamości, wtargnięcia oraz podania fałszywych informacji władzom. Kaucja za każdego z nich wynosi $1 000 000. Śledczy w tamtym czasie stwierdzili, że nie wiadomo, jak długo przebywali w tym stanie, ani jak się tam znaleźli. Dla opinii publicznej również nie jest jasne, czy drugie dziecko jest biologicznym dzieckiem tej pary. W ostatnich raportach władze stwierdziły, że nie wiedzą, co para robiła w opuszczonym domu. Następnie wykonali nakaz przeszukania, aby móc szczegółowo przeszukać dom rodziny. Szeryf hrabstwa Douglas, Darren Weekly, wyraził przekonanie, że oboje dzieci zostały przygotowane, jak mają odpowiadać funkcjonariuszom. Gdy władze podeszły do tej dwójki w pojeździe, natychmiast zawołali Khalida i Burżuła. Śledczy stwierdzili, że okoliczności życia Aziza w Colorado są niejasne. Nie ujawniono, czy chodził do szkoły lub używał fałszywego nazwiska, ale dzieci wydawały się być zdrowe i w dobrym stanie. W pojeździe znaleziono kilka dokumentów, które są obecnie badane. Sprawa jest nadal w toku. Władze proszą każdego, kto posiada informacje na temat miejsca pobytu Aziza w ciągu ostatnich 7 lat, o kontakt z Metro Denver Crime Stoppers pod numerem 720 913 7867. I oto macie fakty. Proszę o pozostawienie w komentarzu swoich przemyśleń i reakcji. Pamiętajcie też o polubieniu filmu i subskrypcji kanału, by go wesprzeć. Dzięki za oglądanie. Uważajcie na siebie i do następnego razu.